Biblia wyróżnia dwóch najniebezpieczniejszych olbrzymów: Oga, króla Baszanu i Goliata. Numer jeden. Og, król Baszanu. Og, król Baszanu, był potężnym i cieszącym się złą sławą królem Amorytów, który panował w Asztoret za czasów Mojżesza. Sprzeciwił się Izraelitom podczas ich podróży powrotnej do ziemi obiecanej. Pomimo przytłaczającej siły Oga i względnego braku doświadczenia bojowego wśród Izraelitów, Bóg zapewnił im zwycięstwo, pozwalając Mojżeszowi i jego ludowi podbić Baszan, żyzny region na wschód od rzeki Jordan. Przed spotkaniem z Ogiem Izraelici walczyli z innym królem Amorytów, Sichonem. Mojżesz poprosił o bezpieczne przejście przez ziemię Sichona, upewniając się, że nie będzie korzystał z żadnych amoryckich zasobów. Jednak Sichon zaatakował Izraelitów, co skłoniło Boga do pomocy Mojżeszowi i Izraelitom w pokonaniu Amorytów i odzyskaniu ich ziemi. Liczby dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć Amplified Bible podaje. Wtedy zawrócili i udali się drogą Baszanu, a Og, król Baszanu, wyruszył przeciwko nim, on i cały jego lud, na bitwę pod Edrei. Ale Pan powiedział do Mojżesza: nie bój się go, bo wydałem go w twoje ręce wraz z całym jego ludem i jego ziemią, a ty postąpisz z nim tak, jak postąpiłeś z Sichonem, królem Amorytów, który mieszkał w Heszbonie. Potem synowie Izraela zabili Oga, jego synów i cały jego lud, aż nie pozostał już nikt, i wzięli w posiadanie jego ziemię. Konfrontacja Izraelitów z Ogiem nie była sprowokowana, lecz mimo to podjęli wyzwanie i z Bożą pomocą zapewnili sobie znaczące zwycięstwo. Miało to kluczowe znaczenie, ponieważ Og słynął ze swoich ogromnych rozmiarów i siły, nie stanowiąc realnego zagrożenia dla Izraela, ponieważ Bóg już dał im ich ziemię. Wynik bitwy był z góry ustalony, a porażka Oga została przypieczętowana przed rozpoczęciem walk. Szczegóły Księgi Powtórzonego Prawa trzy trzy siedem. Wtedy Pan, nasz Bóg, wydał w nasze ręce także Oga, króla Baszanu i całe jego wojsko. Pokonaliśmy ich, nie pozostawiając nikogo przy życiu. W tym czasie zdobyliśmy wszystkie ich miasta. Nie było ani jednego z sześćdziesięciu miast, których nie zdobyliśmy, z nich cała kraina Argob, królestwo Oga w Baszanie. Wszystkie te miasta były ufortyfikowane wysokimi murami, bramami i kratami, a było też wiele wiosek bez murów.
Zniszczyliśmy je całkowicie, podobnie jak to uczyniliśmy z Sichonem, królem Sichona, Heszbon, niszcząc wszystkie miasta, mężczyzn, kobiety i dzieci, ale cały dobytek i łupy z ich miast zabraliśmy dla siebie. Całe królestwo Oga, łącznie z sześćdziesięciu ufortyfikowanymi miastami, przypadło Izraelowi. To rozszerzyło terytorium Izraela na wschód od rzeki Jordan i ukazało moc Boga w pokonaniu potężnych wrogów. Kolosalne łoże Oga, szczegółowo opisane w Księdze Powtórzonego Prawa trzy jedenaście Amplified Bible, jeszcze bardziej podkreśliło jego ogromne rozmiary. Z pozostałych olbrzymów, znanych jako Refaim, pozostał tylko Og, król Baszanu. Oto rama jego łóżka była ramą żelazną. Czyż nie znajduje się ona w Rabbie Amonitów? Miała dziewięć łokci i dwanaście stóp, długi i cztery łokcie, sześć stóp szeroki, liczony na łokieć męski, od przedramienia do czubka środkowego palca. To ogromne łóżko wskazywało, że Og prawdopodobnie miał dziesięć lub jedenaście stóp wzrostu. Triumf Izraela nad Ogiem i Sichonem, podbój ich rozległych ziem pokazał moc Boga, zapewniając Izraelitów, że wielkość i siła ich przeciwników są nieistotne w porównaniu z ich Bogiem. Wiadomość o zwycięstwach Izraela wywołała strach wśród mieszkańców Kanaanu, w tym Rachab z Jerycha, która uznała zwierzchnictwo Boga. Księga Jozuego dwa dziesięć Amplified Bible podaje: Słyszeliśmy bowiem, jak Pan wysuszył wam wody Morza Czerwonego, gdy wychodziliście z Egiptu, i co uczyniliście dwóm królom Amorytów, którzy byli za Jordanem na wschodzie, Sichonowi i Ogowi, którego całkowicie zniszczyłeś. Mojżesz wykorzystał te zwycięstwa, aby dodać otuchy Izraelitom przygotowującym się do wejścia do Kanaanu pod wodzą Jozuego. Psalmy sto trzydzieści pięć, siedem, jedenaście i sto trzydzieści sześć, osiemnaście, dwadzieścia celebrują te triumfy, podkreślając nieprzemijające miłosierdzie i moc Boga. Og był jednym z ostatnich Refaimów, rasy gigantów żyjącej w Kanaanie za czasów Mojżesza i Jozuego. Termin Refaim, oznaczający straszny, opisywał tych zaprawionych w boju gigantów. Pomimo początkowych obaw, zaufanie Izraela do Boga pozwoliło mu pokonać tych groźnych wrogów, pokazując, że dla Boga nie ma nic zbyt trudnego. Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia sześć Amplified Bible stwierdza, co następuje. Ale Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe.
Numer dwa. Goliat. Goliat był olbrzymem obozu filistyńskiego, wiecznym wrogiem Izraelitów. W momencie spotkania Filistyni ponownie okazali się potężnym zagrożeniem, najeżdżając terytorium Izraelitów i przygotowując się do bitwy na obszarze kontrolowanym przez Judę. Pierwszy Samuela siedemnaście jeden trzy Amplified Bible przedstawia scenę. Teraz Filistyni zebrali swoje wojska do bitwy i zebrali się w Socho, które należy do Judy, i rozbili obóz między Soko i Azeką w Efes Damim. Saul i mężowie izraelscy zebrali się razem i rozbili obóz w dolinie Ela i zebrali się razem na bitwę, aby stawić czoła Filistynom. Filistyni stali na górze po jednej stronie, a Izrael stał na górze po drugiej stronie, a między nimi była dolina. Dolina Ila, bardziej przypominająca kanion, przygotowała grunt pod zastraszającą obecność Goliata. Pierwszy Samuela siedemnaście cztery Amplified Bible opisuje to. Wtedy z obozu Filistynów wyszedł wojownik imieniem Goliat z Gat, którego wzrost wynosił sześć łokci i pięć. Goliat, mierzący około dziewięciu stóp i dziewięciu cali wzrostu, był imponującą postacią. Jego groźny wygląd został wzmocniony przez zbroję. Pierwszy Samuela siedemnaście pięć siedem Amplified Bible podaje szczegóły. Miał na głowie hełm z brązu i tunikę z łusek, zachodzących na siebie metalowych płyt, która ważyła pięć tysięcy szekli brązu. Na goleniach miał brązowe, a między ramionami przewieszony był oszczep z brązu. Drzewko jego drewna włócznia była jak cylinder tkacki, a czubek jego włóczni ważył sześćset syklów żelaza. Zbroja Goliata, opisywana jako kolczuga, składała się z brązowych pierścieni nałożonych na płócienną bieliznę, co czyniło go prawie nieprzeniknionym. Ci giganci, Og i Goliat, uosabiają pozornie nieprzezwyciężone wyzwania stojące przed Izraelem. Jednakże dzięki niezachwianej wierze w Boga Izrael pokonał tych gigantów, zapewniając zwycięstwa, które uwydatniły Bożą moc i wierność. Ta kolczuga chroniła noszącego od ramion do kolan, zapewniając ochronę przed bronią używaną przez przeciwnika. Ten specyficzny styl i rozmiar kamizelki kuloodpornej ważył pięć tysięcy szekli brązu, co według współczesnych standardów odpowiada wadze od stu siedemdziesięciu pięciu do dwustu funtów. Goliat był uzbrojony w brązowy hełm, brązowe leginsy, nagolenniki chroniące golenie oraz brązowy oszczep lub włócznię przewieszoną między ramionami. Wszystkie te przedmioty zostały wykonane z brązu. Tylko czubek jego włóczni był wykonany z żelaza i ważył sześćset szekli, czyli około dwudziestu do dwudziestu pięciu funtów.
Według sporządzonego raportu towarzyszył mu giermek, który szedł przed nim. Użyte tutaj hebrajskie słowo odnosi się do największej tarczy używanej w bitwie, która jest wystarczająco duża, aby chronić osobę dorosłą. Jest bardzo jasne, że jego celem była ochrona ciała przed strzałami wystrzelonymi przez wroga. Zatem oprócz kamizelki kuloodpornej, Goliat miał przed sobą tego gościa, dzierżącego tarczę wielkości człowieka dla dodatkowej obrony. Zatrzymaj się i pozwól swojemu umysłowi wyobrazić sobie oszałamiającą scenę, o której właśnie przeczytałeś. Wyobraź sobie przerażenie, jakie byś odczuwał, gdybyś musiał stawić czoła gigantowi tej wielkości, który również był chroniony tą zbroją. Bez wątpienia szanse na zwycięstwo każdego, kto jest na tyle głupi, aby stawić mu czoła w bitwie, są ogromne. Zobacz, co zrobił ten gigantyczny wojownik. W pierwszej Samuela siedemnaście, wersety ósmy do dziewiątego, Amplified Bible, jest napisane: Goliat wstał i zawołał do linii bojowych Izraela, mówiąc do nich: dlaczego wyszliście przygotować się do bitwy? Czy to nie ja jestem tym, który Filistynie, a wy nie jesteście sługami Saula? Wybierzcie sobie człowieka i sprowadźcie go do mnie. Jeśli będzie mógł walczyć ze mną i mnie zabić, wtedy zostaniemy jego sługami, a wy zostaniecie naszymi sługami i będziecie nam służyć. W pierwszego Samuela siedemnaście, wersety dziesiąty do szesnastego, Amplified Bible, czytamy dalej. Filistyńczyk ponownie powiedział: rzucam dzisiaj wyzwanie liniom bojowym Izraela, człowieku, abyśmy mogli walczyć razem. Gdy Saul i cały Izrael usłyszeli te słowa Filistyna, przerazili się i bardzo się przestraszyli. Dawid był synem Efratyty z Betlejem w Judzie imieniem Jesse, który miał wśród mężczyzn ośmiu synów do bitwy. Imiona jego trzech synów, którzy wyruszyli na bitwę, brzmiały Eliab, drugi Abinadab, a trzej najstarsi szli za Saulem. Lecz Dawid chodził tam i z powrotem od Saula, aby paść trzodę swego ojca w Betlejem, wychodził rano i wieczorem i pozostawał na swoim terenie przez czterdzieści dni. Goliat zaproponował strategię popularną w cywilizacji wschodniej, a mianowicie walkę reprezentacyjną, czyli konflikt jeden na jednego. Miałby być przedstawicielem armii filistyńskiej, podczas gdy wybraniem Izraela byłby przedstawiciel armii izraelskiej. Ktokolwiek zwyciężył, jego armia zwyciężyła, a kto przegrał, przegrała cała jego armia. Przez dobre półtora miesiąca paradował tam każdego ranka i wieczoru, przechwalając się swoim rozmiarem i mocą oraz wyzywając każdego, by z nim walczył. Młody chłopiec imieniem Dawid pasł w tym czasie stado owiec swego ojca i robił to w małym miasteczku Betlejem, położonym w góry Judei.
Daleko mu było do osiągnięcia wieku wystarczającego do wstąpienia do armii. Tak naprawdę Dawid prawdopodobnie nie zdawał sobie sprawy z sytuacji, jaka istniała wówczas między Izraelitami a Filistynami. Możliwe, że nawet nie słyszał o Goliacie. Wiedział tylko, że jego trzej starsi bracia służyli w armii Saula, więc wezwał Dawida, aby wykonał zadanie. W pierwszej księdze Samuela siedemnastym, wersety siedemnasty do osiemnastego Amplified Bible jest napisane: Wtedy Jesse powiedział do swego syna Dawida: weź dla swoich braci efę tego prażonego zboża i te dziesięć bochenków chleba i szybko biegnij do obozu za swoich braci. Zanieś też te dziesięć kawałków sera dowódcy oddziału. Zobacz, jak się mają twoi bracia i przekaż im wieści. Dawid nie miał zamiaru walczyć. Ojciec właśnie go wysłał, żeby przyniósł braciom trochę przekąsek i dał im znać, że się o nich martwi. Słońce wzeszło jak każdy inny poranek tego dnia dla Dawida i Goliata. Nie było żadnego ostrzeżenia, ale w rzeczywistości czterdziesty pierwszy. Poranne wyzwanie Goliata było jego ostatnim i rozpoczęło się bohaterskie życie Dawida. Następnego dnia Dawid wstał wcześnie i zrobił dokładnie to, co poradził mu ojciec. Zostawił swoje stado owiec u innego pasterza. Następnie, gdy zbliża się do obrzeży obozu Izraelitów, zauważa żołnierzy przygotowujących się do bitwy i słyszy okrzyk wojenny. Chce po prostu obserwować, co się dzieje. Następnie Dawid pobiegł na linię bojową i wszedł, aby przywitać się z braćmi, zostawiając swój bagaż pod opieką bagażowego. Rozważ okoliczności. Będąc tam ze swoimi trzema braćmi, Dawid usłyszał głośny krzyk dochodzący z drugiej strony doliny, a potem wszyscy w jego bezpośrednim sąsiedztwie zaczęli uciekać i czołgać się do swoich namiotów, a wszyscy mężowie izraelscy, gdy zobaczyli tego człowieka, uciekli przed nim i bardzo się bali. Pierwszego Samuela siedemnaście, werset dwudziesty czwarty. Pamiętajcie, że Dawid nigdy nie był świadkiem ani nie słyszał wyzwania rzuconego przez tego olbrzyma z Gat. Spoglądając na pole bitwy, widzi olbrzyma odzianego w zbroję, wykrzykującego groźby i bunt oraz przeklinającego Boga Izraela. Pamiętajcie, że to czterdziesty pierwszy dzień, w którym Izraelici spotkali Goliata, ale Dawidowi przydarzyło się to po raz pierwszy. W pierwszym Samuela siedemnaście, wersety dwudziesty szósty do dwudziestego siódmego, Amplified Bible, czytamy: Wtedy Dawid rzekł do mężczyzn stojących obok niego: co stanie się z człowiekiem, który zabije tego Filistyna i usunie z Izraela hańbę jego prowokacji? Bo kim jest ten nieobrzezany Filistyn, którego naśmiewał się i przeciwstawiał się wojskom Boga żywego? Powiedzieli mu mężczyźni: tak się stanie z człowiekiem, który go zabije. Saul opracował plan zwabienia olbrzyma na śmierć. Problem polegał na tym, że był on jedynym człowiekiem w obozie Izraela, który był w stanie walczyć z Goliatem. Był o głowę wyższy od wszystkich innych i był przywódcą ludu. Saul obmyślił strategię, która idealnie wciągnęłaby do walki kogoś innego. Obiecał temu, który zabił Goliata, dużą nagrodę, a także rękę córki i zwolnienie z płacenia podatków od domu ojca. Panna młoda, ogromne bogactwo i życie wolne od podatków nie brzmią tak strasznie, prawda? To jednak nie wystarczyło, aby przyciągnąć ochotnika. Osoby z najbliższego otoczenia Davida poinformowały go o strategii motywacyjnej, która uwzględniała różnorodne motywacje zewnętrzne. Oto więc Dawid, ubrany w swój najbardziej podstawowy strój pasterski i uzbrojony w najbardziej podstawową broń pasterską, procę i laskę, gotowy do walki. Potem następuje punkt zwrotny. W pierwszej księdze Samuela siedemnaście, wersetach czterdziesty pierwszy do czterdziestego szóstego Amplified Bible jest napisane: Filistyńczyk wyszedł i podszedł do Dawida, a przed nim jego giermek. Kiedy Filistyn rozejrzał się i zobaczył Dawida, wyśmiał go i poniżył, bo był to młodzieniec o czerwonej cerze i pięknym wyglądzie. Filistyńczyk zapytał Dawida: czy jestem psem, że przyszedłeś do mnie z oszustami pasterskimi? I Filistyn przeklął Dawida przez swoich bogów. Filistyn powiedział też do Dawida: przyjdź do mnie, a oddam twoje ciało ptakom niebieskim i dzikim zwierzętom. Wtedy Dawid rzekł do Filistyna: ty przychodzisz do mnie z mieczem, włócznią i włócznią, ja natomiast przychodzę do ciebie w imieniu Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, którym się przeciwstawiłeś. Mnie, a uderzę go i odetnę mu głowę. I oddam dziś zwłoki wojska filistyńskiego ptakom niebios i dzikim zwierzętom ziemi, aby cała ziemia wiedziała, że tam jest, jest Bogiem w Izraelu. Wyobraź sobie możliwości. Dawid pozostał niewzruszony widokiem tego ogromnego stworzenia. Dawid miał tylko procę i kamień przeciwko olbrzymowi w zbroi ważącej dwieście funtów. W powietrze wystrzelił kamień i to był koniec. Goliat został zmiażdżony jak worek kamieni. W pierwszej Samuela siedemnaście, wersety czterdziesty siódmy do pięćdziesiątego pierwszego Amplified Bible jest napisane: I aby całe to zgromadzenie wiedziało, że Pan nie ratuj mieczem lub włócznią, bo walka należy do Pana i On wyda was w nasze ręce. Kiedy Filistyńczyk wstał i ruszył na spotkanie Dawida, Dawid szybko pobiegł na linię bitwy, aby spotkać się z Filistynem. Dawid sięgnął do swojej torby i wyjął umon i rzucił go i uderzył Filistyna w czoło. Kamień przebił jego czoło i upadł twarzą na ziemię. Wtedy Dawid zwyciężył Filistyna procą i kamieniem i powalił Filistyna i zabił go, a w ręku Dawida był miecz. Pobiegł więc i stanął nad Filistynem i chwycił go za miecz. Miecz wyjął go z pochwy, zabił go i odciął mu nim głowę. Gdy Filistyni zobaczyli, że ich potężny mistrz zginął, uciekli. Odwaga Dawida i zaufanie do Boga pozwoliły mu stawić czoła pozornie niepokonanemu Goliatowi i pokonać go. Wiara Dawida w Boga i ufność w jego wybawienie były prawdziwą bronią, która doprowadziła go do zwycięstwa i pokazała, że z Bożą pomocą można przezwyciężyć nawet najpotężniejsze wyzwania. Olbrzym został zabity przez Dawida, a Filistyni uciekli. Jednak na tym historia się nie zakończyła. Armia izraelska uznała zwycięstwo Dawida za znak Bożej interwencji i z odnowioną odwagą i siłą ruszyła w pościg za Filistynami i ostatecznie ich pokonała. W pierwszym Samuela siedemnaście, wersety pięćdziesiąty drugi do pięćdziesiątego czwartego, Biblia amplifikowana, jest napisane: Powstali mężowie izraelscy i judzcy, krzycząc i gonili Filistynów aż do doliny i bram Ekronu. Ranni Filistyni padli w drodze do Sacharaim, aż do Gat i Ekronu. Potem synowie Izraela wrócili, ścigał Filistynów i splądrował ich obóz. Dawid wziął głowę Filistyna i zabrał ją do Jerozolimy, lecz broń Goliata umieścił w jego namiocie. Saul, król Izraela, był pod wielkim wrażeniem wyczynu Dawida. Nie tylko pokonał olbrzyma, który przez czterdzieści dni terroryzował Izrael, ale także wykazał się niezwykłą wiarą i odwagą, które zainspirowały całą armię izraelską. Syn Saula, Jonatan, również był pod wrażeniem Dawida i od razu nawiązał z nim głęboką przyjaźń. W pierwszym Samuela osiemnaście, wersety od pierwszego do czwartego, Biblia amplifikowana, jest napisane: Kiedy Dawid skończył rozmawiać z Saulem, dusza Jonatana związała się z duszą Dawida i Jonatan miłował go jak siebie samego. Saul zabrał go tego dnia i nie pozwolił mu wrócić do domu swego ojca. Jonatan zawarł przymierze z Dawidem, ponieważ miłował go jak siebie samego. Jonatan zdjął płaszcz, który miał na sobie, i dał go Dawidowi wraz z jego bronią, łącznie z mieczem, łukiem i pasem. Historia Dawida i Goliata to nie tylko opowieść o fizycznej bitwie, ale także głęboka lekcja duchowa i moralna.
Z tej historii można wyciągnąć kilka wniosków. Zaufanie Dawida do Boga jest kluczowe w tej narracji. Mocno wierzył, że Bóg pomoże mu pokonać Goliata i ta wiara pozwoliła mu stawić czoła wyzwaniu, które wydawało się niemożliwe. Odwaga Dawida, nawet w obliczu tak groźnego wroga, pokazuje, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza, z naszej wiary i przekonania. Dawid rozpoznał, że bitwa nie była jego, ale Boga. Rozumiał, że Bóg działał przez niego, aby objawić swoją moc i chronić swój lud. Zwycięstwo Dawida zainspirowało całą armię Izraelitów, pokazując, jak pojedynczy akt wiary i odwagi może mieć ogromny wpływ na wielu. Chociaż Dawid był młody i niedoświadczony w walce, wykorzystał swoje umiejętności pasterskie, użycie procy, aby pokonać Goliata. Bóg użył tego, co Dawid już wiedział, jak dokonać, aby dokonać wielkiego wyczynu. Historia Dawida i Goliata stanowi potężne przypomnienie, że dzięki wierze, odwadze i pomocy Bożej możemy stawić czoła gigantom w naszym życiu i je pokonać. Niezależnie od tego, czy będą to osobiste wyzwania, lęki, czy pozornie nieprzezwyciężalne przeszkody.